Nowoczesne lotnisko, koleje dużych prędkości, nowe drogi. Cześć, pogadajmy konkretnie o C P K.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj rozmawiamy o kolejnym narzędziu analitycznym opracowywanym przez C P K, a jest nim kolejowy model mikrosymulacyjny. Czym on jest, odpowiedzą moi dzisiejsi goście, a są to Paweł Pokora, koordynator do spraw analiz ruchowo-eksploatacyjnych C P K. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Oraz nasz gość Piotr Kostrzewa, ekspert do spraw transportu kolejowego, autor wielu analiz z zakresu ruchu kolejowego, współpracownik International Transport Consulting oraz Wydziału Transportu Politechniki Warszawskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy może <clears throat> od podstawowego pytania, czyli czym w ogóle jest mikrosymulacja ruchu kolejowego?
Mikrosymulacja ruchu kolejowego jest, jak w samej swojej nazwie ma, prawda, ten człon symulacja, czyli jest to pewnego rodzaju odwzorowanie rzeczywistości, przybliżenie nas do tej rzeczywistości, którą chcemy odtworzyć przy użyciu specjalistycznych narzędzi, specjalistycznych modeli komputerowych. Natomiast tutaj w szczególności mamy tę, ten człon jeszcze mikro, czyli jest to w przeciwieństwie do tego, co było mówione w poprzednich odcinkach podcastu, jest to modelowanie, które nam odpowiada na pytanie, jak się zachowują poszczególne pojazdy na danej infrastrukturze. Czyli w, tak jak w, w modelowaniu w skali makro odpowiadamy na pytanie, ilu pasażerów będzie jeździć albo ile towarów będzie jeździć i jakimi środkami transportu. Tutaj już mamy konkretny środek transportu, jest to na przykład transport drogowy czy transport kolejowy i patrzymy na to, jak te pojazdy na tej zadanej infrastrukturze się zachowują. Takim bardzo popularnym jakby rodzajem mikrosymulacji jest mikrosymulacja ruchu drogowego, w której właśnie przekładając z prognoz ruchu liczbę pojazdów, symulujemy, w jaki sposób, można powiedzieć kolokwialnie, pracuje dane skrzyżowanie. Mamy, prawda, program sygnalizacji, mamy zamodelowany również, mamy zamodelowany również infrastrukturę drogową, no i badamy po prostu, jak to, tak jak już wspomniałem, to skrzyżowanie pracuje. Tutaj na kolei mamy również pewną analogię z dokładnością do semafora, do toru, do rozjazdu. Również badamy, na jak będzie się zachowywać ten ruch kolejowy na tej zadanej infrastrukturze w tym modelu.
W jaki sposób wykonuje się taką mikrosymulację? Jakich narzędzi używamy, by przeprowadzić makrosymulację?
Mikrosymulacje.
Mikro, przepraszam.
E, właśnie w, znaczy tu akurat jest w porządku, bo zarówno makro, jak i mikro jest wykonywane no, w oprogramowaniu komputerowym, tak? Jest to symulacja przeprowadzana właśnie w odpowiednim środowisku. Na właśnie podstawowa rzecz to jest pewnego rodzaju, nazwijmy to baza danych, niektórzy na to mówią cyfrowy bliźniak infrastruktury torowej, infrastruktury kolejowej i to jest zamodelowane właśnie w tym odpowiednim programie. Na to dochodzi jakby drugi moduł, jest to prognozowany, czy planowany, czy zakładany rozkład jazdy, czyli konkretnie o której godzinie dany pociąg z danej stacji ma odjechać, przyjechać. No i w sumie dzięki no, temu, że jakby narzędzia komputerowe dają nam tę możliwość, możemy zbadać, jak to pracuje w czasie, tak? Czyli jak ten rozkład jazdy symulujemy po prostu minuta po minucie, sekunda po sekundzie, jak te pojazdy się poruszają.
W takim razie, czym dokładnie jest kolejowy model mikrosymulacyjny i jak on działa?
Kolejowy mik- model <clears throat> mikrosymulacyjny jest to trochę masło maślane, ale mikrosymulacyjny model ruchu kolejowego. Jego struktura jest dokładnie taka, jak powiedział Piotr. Mamy warstwę infrastrukturalną, gdzie zaszyte są wszelkie dane o infrastrukturze na bardzo wysokim poziomie szczegółowości. Modelujemy infrastrukturę co do rozjazdu, co do semafora, co do peronu. Modelujemy również logikę prowadzenia ruchem kolejowym, czyli sposób, w jaki, w jaki te pociągi po infrastrukturze kolejowej poruszać się będą. Drugą warstwą, tak jak już powiedział Piotr, jest warstwa rozkładu jazdy, gdzie nakładamy na daną infrastrukturę kolejową jakiś rozkład jazdy. Kolejowy model mikrosymulacyjny jest dokładnie takim modelem. Jego unikalność polega na tym, że obejmuje on swoim obszarem cały kraj. Obejmować będzie za chwilę, bo jesteśmy na, właściwie na finiszu prac nad modelem dla horyzontu dwa tysiące trzydziestego piątego, czyli horyzontu po otwarciu całej linii Y, łączącej Warszawę, Łódź, Wrocław oraz Poznań. Kolejowy model mikrosymulacyjny jest unikalny w skali kraju. Można powiedzieć, że jest takim modelem makro, tylko że w skali mikro, tak? Czyli makro odpowiada za obszar, za wielkość obszaru, a mikro za poziom e, szczegółowości.
Hmm.
Czy K M M jest nowością na rynku i nowością wśród tego typu narzędzi, a jeżeli tak, to w jaki sposób robiło się te analizy wcześniej?
Co do zasady, K M M jest nowością właśnie z uwagi na to, co powiedziałem wcześniej, z uwagi na swój obszar, obszar, zakres geograficzny w skali kraju, gdyż inne koleje, koleje austriackie, koleje niemieckie posiadają takie modele i korzystają z nich na co dzień. Więc próbujemy doszusować do czołówki światowej pod tym względem. Do tej pory, samo modelowanie do tej pory ono odbywało się od jakiegoś czasu, właściwie działam w tej branży od samego początku, ono odbywało się w modelach takich bardziej obszarowych, czyli mamy jakąś inwestycję kolejową, którą chcemy zrealizować, chcemy zweryfikować, czy, czy infrastruktura projektowana w ramach tej inwestycji jest dopasowana, więc tworzymy sobie model w obszarze oddziaływania tej linii kolejowej i weryfikujemy, czy on działa tak jak, czy ta infrastruktura działa tak, jak powinna. Jeszcze wcześniej to wszystko odbywało się w zasadzie na kartce papieru, no ale umówmy się, skoro galopująca, galopujący postęp technologii pozwala nam na wykorzystywanie narzędzi komputerowych, które tylko i wyłącznie pozwalają nam na lepsze planowanie infrastruktury, to dlaczego z tego nie korzystać?
Jakie korzyści dla sektora kolejowego przynosi wykorzystanie kolejowego modelu mikrosymulacyjnego?
To zanim powiem o samym kolejowym modelu mikrosymulacyjnym, to odpowiedzmy sobie na pytanie w ogóle, jakie korzyści przynosi mikrosymulacja ruchu kolejowego dla sektora ogółem. Więc no, podstawowa rzecz jest taka, że próbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy zakładany ruch, czy zakładany rozkład jazdy będzie mógł być zrealizowany na planowanej przez nas infrastrukturze. Przykładowo właśnie jak planujemy nowe linie, tak jak przez tutaj, prawda, spółkę C P K, chociażby wspomniany wcześniej tak zwany Y, czy też nawet na poziomie P K P Polskich Linii Kolejowych, gdzie mamy modernizację istniejących linii, no chcemy zbadać czy, i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy dwa tory, czy jeden tor, czy może trzy perony, czy może wystarczy jeden peron. Czy na przykład tak zwane rozwiązania bezkolizyjne są korzystniejsze, czyli to, co, prawda, w transporcie drogowym mamy na przykład na węzłach autostradowych, czy też wystarczy wszystko zachować w jednym poziomie bez takich, bez takich rozwiązań. Te wszystkie odpowiedzi pozwalają nam potem zaplanować tę infrastrukturę bardziej, mówiąc tak wprost, uszytą na miarę. I to jest chyba taka naj, naj, najważniejsza korzyść, którą poprzez ten model jako, jako już pewne, pewne narzędzie zbudowane tutaj przez kolegów no, może być również realizowany i realizowany lepiej niż dotychczas, tak jak to Paweł wspominał, gdzie to było bardziej punktowo, a teraz, prawda, w skali, w skali całej sieci.
Tak, tak jak powiedział Piotr, oczywiście wykorzystujemy i będziemy wykorzystywać model K M M do bieżącej pracy związanej z realizacją projektów inwestycyjnych na poziomie studialnym, projektowym i potem już również wykonawczym, gdyż jest to najbardziej zaawansowany, zaawansowane narzędzie do tego typu rzeczy, do tego typu analiz. Jest to narzędzie zoptymalizowane, jest to narzędzie ustandaryzowane. Wykorzystaliśmy całe nasze know-how, aby narzędzie było jak najlepsze. Know-how nasze, ale też know-how rynku oraz wykonawców, którzy na tym rynku działają. Więc to jest jakby jedna gałąź, do której chcemy wykorzystać kolejowy model mikrosymulacyjny, ale z uwagi na to, że obejmuje on swoim obszarem cały kraj, chcemy go wykorzystać do weryfikacji założeń rozkładowych przyjętych w projekcie horyzontalnego rozkładu jazdy. Chcemy zweryfikować, czy w tym roku dwa tysiące trzydziestym piątym rozkład jazdy, który został przyjęty przez naszych kolegów, którzy ten projekt realizują, jest możliwy do realizacji. Chcemy zbadać, jak bardzo niezawodny on jest, wykorzystując różnego rodzaju możliwości tego modelu, który przygotowujemy, o którym, o których pewnie powiemy za chwilkę. Tak, aby być pewnym, czy zaproponowany i obecnie konsultowany rozkład jazdy wynikający z H R J-u jest wdrażalny i jest realizowalny tak, aby jego realizacja i jego wdrożenie przeszło płynnie, przyszło bezproblemowo z perspektywy każdego pasażera i każdego użytkownika kolei. Powiedziałem tutaj o roku dwa tysiące trzydziestym piątym. To jest moment, kiedy, tak jak już powiedziałem wcześniej, otwieramy linię między Warszawą, Łodzią, Wrocławiem a Poznaniem. I dla tego horyzontu chcemy zacząć nasze prace, ale chcemy w dalszym etapie je rozwijać tak, aby następne inwestycje po tym dwa tysiące trzydziestym piątym roku, ich kształt, ich zakres wynikał właśnie z potrzeb, e, potrzeb ruchowych, potrzeb przewozowych, e, które określone będą w horyzontalnym rozkładzie jazdy. Czyli w najbliższej perspektywie dopasowujemy rozkład jazdy do infrastruktury, którą mamy, którą będziemy mieć w trzydziestym piątym roku, ale w dalszej perspektywie chcemy to podejście trochę zamienić i e, dostosowywać infrastrukturę do założeń rozkładowych, które z perspektywy pasażera będą jak najlepsze, jak najbardziej dla niego wygodne.
Korzyści dla sektora kolejowego są oczywiście niewątpliwe, takie jak zwiększenie przepustowości linii kolejowych, optymalizacja ruchu, ale powiedzcie mi proszę, jakie mogą być długoterminowe korzyści z wdrożenia K M M dla pasażera?
No, z punktu widzenia pasażera to jest to, co próbowałem, trochę już powiedzieliśmy o tym wcześniej, ale chyba nie wybrzmiało to tak jednoznacznie, że w tej chwili po, w trakcie planowania infrastruktury no, dąży się do tego, żeby troszeczkę odwrócić, jakby odwrócić kolejność, to znaczy, tak jak było mówione, mamy te prognozy ruchu, z tych prognoz ruchu przekładamy to na liczbę tych przyszłych pojazdów i na tej bazie budujemy rozkład jazdy. Teraz chodzi o to, żeby ta planowana infrastruktura była dostosowana do tego rozkładu jazdy, a nie odwrotnie, że mamy jakąś infrastrukturę i patrzymy, co może po niej pojechać. Więc ta korzyść dla pasażera jest yy, taka, że po pierwsze możemy ten rozkład jazdy kształtować bardziej e, pod niego. Co to znaczy? Na przykład e, popularne w transporcie publicznym równe końcówki minutowe, że pociąg mam zawsze siedem po, siedemnaście po, dwadzieścia siedem po i nie jedną minutę w tę czy, czy w drugą, tylko zawsze o równej końcówce minutowej. Częstotliwość kursowania też dostosowana dla, do, do pasażera, równa ta częstotliwość, a nie tak jak dzisiaj bywa, że mamy pociąg na przykład pięć po, następny piętnaście po, a następny po następnych czterdziestu minutach. Ta właśnie tak zwana cykliczność, te równe odstępy, ten równy takt, to jest ta korzyść, którą my dzięki takiemu planowaniu, ergo dzięki kolejowemu modelowi mikrosymulacyjnemu możemy, możemy osiągnąć. Tu jeszcze bym o jednej rzeczy wspomniał, bo okej, jedna rzecz to jest właśnie ruch, ruch, z jednej strony są pasażerowie, ale jeszcze a propos w ogóle sektora jako takiego transportu, niekoniecznie kolejowego, korzyści będą płynąć również dla transportu towarowego. Jest to powiedzmy taki młodszy brat y, transportu kolejowego, y, pasażerskiego, y, niemniej jednak y, bardzo właśnie niedoceniany, choć w przeszłości przynoszący na pewno największe korzyści. I teraz no, jest takie nośne hasło tiry na tory, jest hasło, mówi się o tym, żeby, prawda, towary przenosić właśnie na transport kolejowy. Niemniej jednak w rzeczywistości ten transport kolejowy nie jest tak przyjazny i elastyczny jak transport drogowy. W związku z tym dzięki takim narzędziom możemy też tak kształtować infrastrukturę, żeby ten transport towarowy też był bardziej przyjazny.
Tak, musimy zachęcić operatorów towarowych do tego, żeby faktycznie mogli korzystać z koleją i to nie kijem, ale bardziej marchewką, zapewniając im konkurencyjne czasy przejazdu. Nie mówię tutaj o stawkach oczywiście, ale myślę, że tutaj efekt skali będzie grał ogromną rolę, ale przede wszystkim z perspektywy czasu przejazdu. Te pociągi muszą poruszać się z wyższymi prędkościami handlowymi, co przekłada się na krótszy czas i większą konkurencyjność.
I być bardziej punktualne, to też na pewno.
Tak, oczywiście, więc musimy tak dostosować tą infrastrukturę, aby te pociągi towarowe mogły współistnieć z ruchem pasażerskim, mogły bez uszczerbku dla ruchu pasażerskiego również realizować swoją funkcję. I do tego właśnie wykorzystujemy między innymi kolejowy model mikrosymulacyjny.
W tym momencie, kiedy miło sobie rozmawiamy w ciepłym studio, wiemy, że gdzieś w Polsce albo nawet w niejednym miejscu wściekły pasażer czeka na opóźniony pociąg. Panowie, powiedzcie mi, dlaczego pociągi się spóźniają?
<laughs> Myślę, że spektrum przyczyn opóźnień pociągów jest ogromne. I te przyczyny są naprawdę różnej maści, różnych kategorii, od poważnych, takich jak klęski żywiołowe, jak zderzenia pociągów, to jest bardzo rzadkie, ale też się zdarza, katastrofy w ruchu, wypadki na przejazdach kolejowych. O tym też mieliśmy niestety możliwość przekonać się całkiem niedawno tutaj w Warszawie, właściwie pod Warszawą. No ale też przyczyny mogą być dużo bardziej z perspektywy przeciętnego pasażera trywialne. Zepsuty, przepalona żarówka w semaforze, awaria czujnika zamkniętych drzwi w pociągu powoduje, że peronie, przy peronie pociąg stoi nie trzydzieści sekund, a pięć minut trzydzieści sekund, co powoduje opóźnienie pociągu tego i pewnie kolejnych, e, kolejnych pociągów, które, e, które kursują po tej linii.
No właśnie, bo to, to jest właśnie ważne, tak? Bo to jest istotne, żeby może też tak zrozumieć, jak działa w ogóle system transportu kolejowego. Jest też ta sieć jakby wzajemnych powiązań między poszczególnymi uczestnikami, w tym na przykład pociągami, jest dużo bardziej zawiła niż w przypadku transportu, yy, transportu drogowego. To znaczy, no mamy tutaj sztywno rozkład jazdy, jeden pociąg opóźniony. Przykładowo, tak jak tutaj Paweł wspomniał o tych popsutych drzwiach, yy, powoduje, że ten pociąg dłużej stoi przy peronie, co powoduje, że następny pociąg nie może do, na ten peron wjechać. E, co powoduje, że na jeszcze kolejny pociąg na przykład nie może wyjechać ze swojej stacji. W związku z tym mamy coś takiego jak efekt domina, a może w szerszej skali efekt motyla wręcz, e, że po prostu jedno opóźnienie, jedno zdarzenie no, może wpłynąć na ileś tam pociągów do przodu. Myślę, że to jest też istotne, żeby tutaj wspomnieć o tym, że właśnie kolejowy w ogóle mikrosymulacja, oprócz tej idealnej sytuacji, którą, którą mamy, no możemy również symulować różne sytuacje awaryjne, sytuacje właśnie takie szczególne, które opóźnienia. I dzięki temu też możemy jakby no, dostosowywać tę infrastrukturę pod, pod te przyszłe, pod tego typu sytuacje.
Oczywiście Piotr, masz rację, pełna, pełna zgoda. Kolejowy model mikrosymulacyjny ma właśnie służyć do tego, żeby dostosować infrastrukturę i zwiększyć jej zdolność do tłumienia tego typu opóźnień. Opóźnienia będą zawsze. System kolejowy ma tak wielu uczestników, że nie jesteśmy w stanie nad wszystkimi zapanować w taki sposób, żeby uniknąć opóźnień wynikających czasami z głupich wypadków losowych i jakby to jest nie do, nie, nieuniknione. Coś, co możemy zrobić, to jest zminimalizować, wiel-, zminimalizować w to, w jaki sposób te opóźnienia interferują po całej sieci kolejowej. Tak dostosować sieć kolejową, żeby pięciominutowe, kilkuminutowe opóźnienie w danym miejscu nie powodowało efektu lawinowego, efektu motyla, tak jak powiedział Piotr, na całej sieci kolejowej. Oczywiście to jest wszystko uzależnione, w którym miejscu takie opóźnienie będzie miało miejsce. Inaczej zadziała opóźnienie na warszawskiej linii średnicowej, a inaczej na lokalnej linii gdzieś w województwie podkarpackim, ale no, ten mechanizm jest taki sam. Musimy dostosować infrastrukturę, tak ją uzbroić w, uzbroić w różne elementy, bezpieczniki, tak powiem trochę, trochę, trochę kolokwialnie, aby ta zdolność tłumienia opóźnień była jak największa. I tak jak powiedział Piotr, oprócz tego, że mamy zwykły rozkład jazdy, taki na co dzień, możemy w naszym oprogramowaniu, w naszym modelu, kolejowym modelu mikrosymulacyjnym badać różne scenariusze związane właśnie z awariami, opóźnieniami. Możemy sami zamodelować usterkę jakiegoś elementu infrastruktury kolejowej, stworzyć wąskie gardło. Do wąskiego gardła jeszcze wrócę może, może za chwilkę. Sami możemy zamodelować różnego rodzaju usterkę, zamknięcie toru, przepalenie żarówki, zweryfikować, jak to działa, w jaki sposób wpływa to na ruch kolejowy dookoła i znaleźć jakieś rozwiązanie problemów, które, no, których nie unikniemy, ale których skala może być dużo mniejsza. Możemy również tutaj wykonać coś na kształt symulacji losowej i zweryfikować, w jaki sposób opóźnienie, losowe opóźnienie danego pociągu wpływa na cały układ. Tak? Spektrum analiz, które możemy przeprowadzić w tym, w tym naszym kolejowym modelu mikrosymulacyjnym, jest bardzo szeroka i myślę, że jedyną przeszkodą w jej przeprowadzeniu jest po prostu czas, na który na to powinniśmy i możemy poświęcić.
Dobrze, na koniec chciałabym zapytać, czy kolejowy model mikrosymulacyjny może być używany do planowania na całej sieci kolejowej w kraju? Jakie możliwości daje prowadzenie symulacji w czasie rzeczywistym i jakie są przykłady praktycznego zastosowania tego narzędzia w codziennej pracy dyspozytorów?
To, to może ja zacznę, bo to pytanie jest to trochę powiązane z, z tym pojęciem wąskich gardeł na sieci, tak?
No właśnie, obiecałeś, że rozwiniesz.
Tak, wąskie gardło. Jeżeli sobie wyobrazimy sieć kolejową jako zbiór elementów, no bo sieć składa się właśnie z elementów, to niektóre elementy mają wyższą przepustowość, inne elementy mają mniejszą przepustowość i te właśnie wąskie gardła, to bardzo, bardzo branżowe określenie, to są elementy na sieci kolejowej z najniższą przepustowością, których, których uszkodzenie może powodować największe utrudnienia, które wpływają na całą sieć kolejową. Szukając analogii z ruchem drogowym, mamy sytuację awaryjną, gdzie wyłączamy jeden z pasów ruchu. Na przykład pewnie sporo osób korzysta z mostu Łazienkowskiego, gdzie teraz mamy tylko jedną nitkę. No i to jest takie wąskie gardło, gdzie mamy zwężenie i przepustowość tego odcinka jest, jest bardzo mocno ograniczona. No i wąskie gardła mogą występować z natury, bo tak infrastruktura jest zaprojektowana, tak jest wykonana, tak jest zrealizowana, ale mogą też być, mogą, przyczyną występowania wąskich gardeł mogą właśnie być sytuacje również awaryjne, czyli czasowe zamknięcie jakiegoś elementu infrastruktury. Więc z jednej strony możemy już teraz przy wykorzystaniu modelu K M M zidentyfikować sobie te wąskie gardła i spróbować znaleźć rozwiązanie problemów wynikających z występowaniem tychże na sieci kolejowej, a z drugiej strony możemy sobie zidentyfikować, gdzie w przyszło- gdzie występowanie w przyszłości wąskich gardeł może dla nas stanowić faktycznie problem i stosować jakąś redundancję, czyli zdublowanie infrastruktury, <laughs> powielenie jakichś rozwiązań tak, aby te potencjalne ryzyka ograniczyć do minimum. A w kontekście, tak, w kontekście, w kontekście wykorzystywania tego modelu na co dzień, to myślę, że mogę oddać głos Piotrowi.
Jeszcze raz. <laughs> To znaczy, no właśnie, bo tam padło jeszcze takie pytanie odnośnie tego wykorzystywania potencjalnego takiego na co dzień, w codziennej pracy, powiedzmy, kolejarzy, tak? Znaczy, musimy sobie odpowiedzieć na jedno pytanie. Kolejowy model mikrosymulacyjny zasadniczo służy do planowania. Natomiast efekty analiz, które przeprowadzane są na tym modelu, przy użyciu tego modelu, mogą potem być pomocne w bieżącej pracy. I takim przykładem to, co teraz tutaj dużo o tym mówiliśmy, czyli te sytuacje awaryjne, te sytuacje nadzwyczajne, e, mogą, mm, które byśmy symulowali, które można zasymulować, one pozwalają na mm, zidentyfikowanie pewnych scenariuszy, w jaki sposób prowadzić ruch, jeżeli stanie się to lub tamto. W związku z tym to jest bardziej w tej bieżącej pracy raczej to by były pewnego rodzaju instrukcje, co należy zrobić w danej sytuacji, niż że jest to, czy byłby to wykorzystywany model fizycznie tu i teraz w czasie rzeczywistym, tak?
Tak, możemy sobie przeanalizować, no bo wiadomo, jest sytuacja awaryjna na sieci kolejowej, dyspozytor liniowy, dyżurny ruchu musi podjąć decyzję tu i teraz i musi zmierzyć się z tej decyzji konsekwencjami. My, testując infrastrukturę, działamy niejako w warunkach sterylnych, laboratoryjnych, gdzie nasze decyzje żadnych konsekwencji za sobą nie niosą, więc możemy pozwolić sobie na testowanie całej masy różnych scenariuszy. Możemy przypisywać różne parametry, na przykład różne priorytety różnym pociągom, zastosować różne algorytmy rozwiązywania konfliktów i zweryfikować sobie, który z tych scenariuszy przyniesie nam najwyższą korzyść, czyli najniższe sumaryczne opóźnienie wszystkich pociągów, które dotknięte tym opóźnieniem są. Dzięki czemu możemy stworzyć coś na kształt trochę takiego manuala dla, dla, dla osób, które są związane z prowadzeniem ruchu, w jaki sposób zachowywać się w sytuacjach kryzysowych, w jaki sposób zachowywać się w sytuacjach awaryjnych, tak aby to utrudnienie, o którym mówimy, to utrudnienie, które wystąpiło, przyniosło za sobą jak najmniejsze konsekwencje i jak najmniejsze utrudnień, jak najmniej utrudnień na całej sieci kolejowej.
Mam nadzieję i mogę tylko życzyć, by wdrażanie kolejowego modelu mikrosymulacyjnego zakończyło się sukcesem.
Ja też życzę, bo to...
<laughs> Tak, myślę, że ja jestem przekonany, że tak będzie tutaj dzięki tej współpracy z P K P Polskimi Liniami Kolejowymi, gdzie faktycznie wszyscy partycypujemy w tym, zarówno w pracy nad tym modelem, ale wszyscy też będziemy partycypować w korzyściach, które ten model nam przyniesie, tak aby planowanie sieci kolejowej oparte, planowanie sieci kolejowej, planowanie rozkładów jazdy oparte było raz na rzetelnych analizach, dwa na twardych liczbach i tego myślę, że możemy sobie życzyć.
Żeby te scenariusze, które wspólnie piszecie, zakończyły się oscarowym filmem o ruchu kolejowym. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję.